Dawno nic nie wrzucałem. Tak sobie mówię, no co tutaj dokładać, na razie działa. Tam byście pytali, co było, byśmy coś doradzili. W sumie to takie jedno mam pytanie, ale to na końcu. Palniczek. Praktycznie no kończy nam się sezon drugi. Co ja mogę powiedzieć? Nie mogę nic powiedzieć złego słowa. Zero złego słowa. Drugi rok się tak pali. Pelet taki. Ale były różne peleciki. Były różne peleciki, były oczywiście wszystkie, żadnych syfów. Syfy na początku, na samym, samym początku próbowałem, ale to już od razu na dzień dobry odrzuciłem. Nie ma co. Ten pelet teraz obecnie, co kupiłem, ostatnią tonę. No właśnie, tutaj jest takie pytanie. Bardzo mi czarni piec. Bardzo. Teraz go czyściłem akurat. O, to co widać, to po czyszczeniu, po odkurzaniu, aczkolwiek pozostałe miały takie brązowe osady, ten robi takie ciemne. Nie wiem dlaczego. Niby ten sam pelet, ale bym tak powiedział, niby ten sam, ale może nie do końca. No i nie w tej cenie, co kiedyś kupowałem oczywiście, to też jest podstawa. Co? 2 lata. Grzałka śmiga. Nie patrzyłem, ile tam jest cykli rozpalań było. Myślę, że następny rok, w razie gdyby co miało paść, no to kupimy. No i co? No i palniczek tak to śmiga. Nie mogę nic o nim złego słowa o nim powiedzieć. Starałem, że jak jest tylko pelet, coś nie tak, tylko się coś z peletem dzieje. Poprawiłem to z tym spadkiem, tutaj to wszystko wtedy już. Od tamtej pory tutaj nie zaglądam. To zrobiło się to bezobsługowe. Takie miało właśnie być. To mi się bardzo podoba. No to, co tutaj widzicie, to jest czwarta tona. 4 tony miału paliłem. 4 tony teraz tego peletu spalę. No pewnie coś dokupię. Może takie 200, może 300 kilo. Ale i tak jest dobry wynik. Bardzo dobry wynik. Tu ktoś mi mówił, że jest niekaloryczny, 30% musisz doliczyć. No tak, ale zapominają o tym, że ten piec się wyłącza. I wtedy nie pracuje cały czas, więc to wychodzi na dobrze. Co tu mogę dodać? No, już tych palników poleciłem kilka. Nawet mogę śmiało powiedzieć, nie osobiście własnymi rękoma, ale założyli tutaj u mnie kilka osób.
I dalej to chodzi. Kot zadowolony. <laughs> Wygrzewa się. Na górze sobie wchodzi. Wszystko gra i buczy. Założyłem mu czujnik spalin. Ale już dawno, ale chyba się nie chwaliłem. Obecnie mamy, on się rozpala. Tak podbija do 80 stopni. 80 nawet paru. Sam nie wiem, czy nie za mało. Ale chyba nie. Nic się nie dzieje z kominem. Nie jest mokry, nic nie wychodzi. 2 lata, mówię, 2 lata jest w użytkowaniu, po 2 latach można coś powiedzieć. Tak, tak faktycznie, nie? Tak go mówię, wyczyściłem i go, widzicie, no dopiero 19. W zeszłym roku ustawiłem go 21. Bardzo pylił, nie? Pół na półki rzucał bardzo ten, taki pył, nie? Straszliwie. A ostrość łapie to. A teraz co? Teraz mam na 42 stopnie. Może nawet za mało. Ale tak teraz tak przepalam. I chodzi. Co mogę powiedzieć? Chodzi. Chodzi musi. Nie wiem, co z tymi cenami będzie, ale to się wszystko okaże. W razie pytań to w sumie tam wszystko w komentarzach można odczytać, tam wszystko się znajdzie, ale gdyby ktoś coś potrzebował, to coś się podpowie. Najbardziej mnie właśnie dziwi teraz, że tak robi czarne, czarne półki. No tak bym palił Bóg wie czym, jakimś takim kurwa plastikiem. No ale no co. To jest pelet premium pierwszej klasy. Tyle mogę powiedzieć. Pozdrawiam.